Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech mu gwiazda pomyślności nigdy nie. Nigdy nie zagaśnie, a kto z nami nie rybię, niego piorun trzsaśnie. A kto z nami nie wypije, niego piorun piorun Sto Stolat, sto lat, sto, lat, sto, lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W już szczęściu pomyślności niechaj żyje na.